Siemanko, dnia kolejnego zaczynam swoją wędrówkę. Jest kozak, co? Powiem Wam taką ciekawostkę. Hello. A tak to wygląda z góry. Nie patrz w dół. O kurno, spojrzałem. Zostało mi dosłownie ostatnie kilkanaście metrów. Na szczyt, miałem mnóstwo czasu na przemyślenia. Jesteśmy w najwyższym miejscu w całej południowej Europie. Odwracam kamerę, a wy delektujcie się tymi widokami. Nie chcę się wracać. To jest tak pięknie, zobaczcie. Jesteśmy. A moja złota myśl brzmi tak. Siemanko, dnia kolejnego. Po wczorajszych siedmiu jeziorach Riówskich, dzisiaj zabieram Was również niesamowite miejsce. Jestem dzisiaj sam. Z tego względu, że moja ekipa dzisiaj wypoczywa po wczorajszej wyprawie na basenach a ja lecę solo. Jadę właśnie do miejscowości Borowec i stamtąd wystartuję na najwyższy szczyt nie tylko w Bułgarii, ale na całych Bałkanach. Musała 2925 Po wczorajszym zejściu z jezior rylskich też miałem lekkie obawy. Była chwila zwątpienia, że dzisiaj też zostanę i nigdzie nie ruszę. Bo kolano zaczęło mnie trochę e, pobolewać, trochę napuchło, ale powiem Wam, poszliśmy na termy, na baseny, i jakoś ta woda wyciągnęła ze mnie, bo dzisiaj nie ma tragedii. Nie ma tragedii. No i dojeżdżamy do miejscowości Borowec, i stąd wystartujemy. I gondolką docieram do Jastrebec, i stąd zaczynam swoją wędrówkę. Dla wytrawnych wędrowców można zacząć z dołu, ale ja jeszcze wytrawnym wędrowcem nie jestem. Także ruszam stąd, ale zobaczcie już, jakie mamy widoki. Zobaczcie, jest kozak, co? Plan na dzisiejszą wędrówkę wygląda następująco. Wyruszyłem z Jastrebec i stąd w miarę po płaskim kieruję się do schroniska Musała. Stamtąd przechodzę obok kolejnego schroniska Ledyno Noe Zero, czyli jezioro lodowe. I następnie już stamtąd odbywa się atak na szczyt. 2925 Musała jazda czy odnośnie tej nazwy Musała jest napisane Musala ale w Bułgarii le się czyta jako ł także Musała, a żeby jeszcze nadać bułgarski akcent to wymawiamy Musała opowiem Wam taką ciekawostkę o Bułgarii otóż Bułgaria była kiedyś około 500 lat pod panowaniem Imperium Osmańskiego. I są takie źródła, które podają, że mogło tak być, że to właśnie Osmanowie nazwali szczyt tej góry, który z arabskiego brzmiał Musalla, czyli blisko, bliżej, bliżej Boga. Ten teren należy oczywiście do Bułgarii i Szczyt nazywa się Musała, do którego właśnie zmierzam. GPT podaje, że osoba, która tam uprawia jakieś sporty czy aktywność, powinna ten odcinek z Jastrebyc do Musała i z powrotem przejść w około 5, maksymalnie do 6 godzin. U mnie z tą sprawnością różnie bywało. Na razie kolano nie dokucza. Także zobaczymy. Skowo jeszcze wczoraj zwiało mi czapkę i pół trasy szedłem bez. Także czoło całe czerwone. Póki co, łapcie widoczek z trasy. Fajnie, dzisiaj nie wieje na razie. Zobaczymy jak wejdziemy na górę. Ubrałem się trochę nawet za ciepło, zaraz pewnie będę z siebie coś ściągał. Natomiast jaki błąd wczoraj popełniłem, że nie posmarowałem nóg, a jestem w krótkich spodenkach i po prostu mam tak czerwone, że nie mogę się dosłownie dotknąć. No i docieram do schroniska Musała. Część ludzi idzie tam, w tamtym kierunku, a ja lecę tędy. O, tutaj sobie zrobię postój na picie. No i zaczęły się schody. Może nie dosłownie schody, bo schodów tu nie ma, ale już zaczynamy spinaczkę do góry po kamieniach. A tak to wygląda z tyłu. A tak to wygląda z przodu. Staram się tak nie sapać, żeby nie było na nagraniu sapania, ale nie da się. Hello. I znów trochę po płaskim, a zaraz będzie znów pod górę. Opowiedziałem Wam o błędach, które wczoraj popełniłem: że zgubiłem czapkę, że się nie wysmarowałem nogi dobrze kremem, ale zapomniałem Wam powiedzieć o kolejnej mojej wpadce. Nie założyłem wczoraj na ten mikrofon tego futerka, czy jak to tam się nazywa osłony od wiatru i wydaje mi się, że e, nagranie ze siedmiu jezior rybskich będzie e, dłużej, gorzej brzmiało niż te dzisiaj, zresztą porównacie sami idę tam na górę za ludźmi a za nami piesek, może i zasnijam kucie, to się pokażę na daszteriami wczoraj nie wczoraj nie chodziliśmy z kucie, to zobaczcie na ezera, na siedem ryłski te ezera. Скаче като не знам тази дума на български, при нас се казва Кожица Гурска. Къде скаче... А, коза, да. Скаче като коза. Значи коза е коза, а още при нас е Кожица Гурска. Значи такава друга, къде е попълня. Дива. Дива, да, козица. Моле? От Польша. Много добре говорите български. А, аз се родих в България. czy na pet zaminachmy za i tam ustanów ma. Majka mi był bułgerka Piaseł Pan Cię woła Czekaj tu I hop, i hop i hop i hop I hop Wydaje mi się, że tam w oddali widać drugie i ostatnie schronisko i tam właśnie zmierzał i teraz jak mrówki jeden za drugim na górę do schroniska leden to jest zero czyli drugie i ostatnie schronisko po trasie na szczyt Musała teraz się zacznie Zobaczcie, śnieg już leży. oddali zobaczcie, jeszcze ile ludzi idzie. Jak jest wąsko, a tu zaraz od razu przepaść. Ogólnie to nie wiem, czy Wam mówiłem, ale mam lęk wysokości. I staram się nie patrzeć w dół w takich ekstremalnych Warunkach. Sapię jak stara lokomotywa. Ale nie jest lekko. Jak mój kolega mawia, jak ktoś Wam powiedział, że będzie lekko, to Was okłamał. Zobaczcie, jaki widoczek. Nie patrz w dół. Nie patrz w dół. Nie patrz w dół. O kurna, spojrzałem. Dalej czyli Kołko gory do. 5 minut. Kolega mówi, że 5 minut. Także jesteśmy prawie na szczycie. Damy radę. Słuchajcie, zostało mi dosłownie ostatnie kilkanaście metrów na szczyt. Ale za czym tam wejdę? Chciałbym się z Wami czymś podzielić. Otóż, idąc tutaj sam, miałem mnóstwo czasu na przemyślenia. I po drodze wymyśliłem taką sentencję złotą myśl być może wcześniej ktoś użył już tego porównania ale ja o tym nie czytałem wpadło mi jakoś tak samo do głowy takie porównanie a jaka to jest myśl powiem wam o niej na górze tam zapewne wybrzmiona bardziej dostojnie Zobaczcie, jesteśmy. Szczyt Musała 2925. A moja złota myśl brzmi tak: jeżeli Mount Everest jest nazywany dachem świata, to z pewnością szczyt Musała możemy nazwać dachem nie tylko Bułgarii, ale całych Bałkanów. Wiecie co? Ja się już zamykam, nic nie mówię, po prostu odwracam kamerę, a wy delektujcie się tymi widokami. Szczyt Musała zdobyty. Najwyższy szczyt w całych Bałkanach. I ja tu byłem. Wolf on tour. Bułgaria. Bułgaria na trzy Siedzę sobie tu już z godzinkę, w takim widoczkiem. I powiem Wam szczerze, że aż się nie chce wracać na dół. Słoneczko świeci jest pięknie. Nos czerwony. Mimo, że smarowane co chwilę. Nogi czerwone. Zobaczcie, jak ktoś opali swoje ręce w koszulce na ramionczka. O, w ten sposób to się mówi, że syn młynarza. A ja? Jakbyście to nazwali No to smaruje Ryj i spadam na dół No może Nie spadam, źle się wyraziłem Schodzę No i żegnamy się pomału ze szczytem Musała Ciao nasyczki Ja już schodzę, a kolejni wędrowcy turyści wchodzą na górę Godzinkę może ponad posiedziałem na szczycie A teraz wracam, ale zobaczcie jeszcze ile ludzi tam idzie na górę. Jednak lepiej było wejść jako jeden z pierwszych, bo po prostu było luźniej jak to się mówi. Teraz to już z górki Najgorszy odcinek teraz Najwęższy Trzyma się skały, bo stąd to już potknie się, i droga jest tylko jedna. Na skróty, Hał, hał. A już kończymy naszą wyprawę. Na tą chwilę jest około 6 godzin. Zostało mi jakieś 30 minut, ale to już. Płaskim praktycznie. Także tak jak mniej więcej liczyłem, tyle się zeszło. Fakt, że jeszcze na górze spędziłem dobrą godzinę albo nawet ponad. Jak podsumuję ten e, tę wyprawę. Na pewno pogoda dopisała, niczego nie zabrakło, aczkolwiek mogłem wziąć, aczkolwiek mogłem wziąć z pół litra wody więcej, bo tak, że tak powiem było na styk. Wziąłem 3 litry. Ostatnią właśnie butelkę dopijam. Na szczęście po drodze była możliwość napełnienia w górach wody. Napełniłem, co prawda jej jeszcze nie użyłem, ale awaryjnie, jakbyście się wybierali w trasy, to lepiej jednak mieć ten nawet litr więcej, bo nie wszędzie jest możliwość. Wlania sobie wody. Jak mówiłem, pogoda dopisała i wciąż dopisuje. Co prawda, przy zjeździe na gondoli zawsze wieje w tym miejscu, także na pewno będzie trochę wiecznie, ale na razie póki co tutaj jest, jest spokojnie. Żegnamy się już z Bułgarią i z górami. Proste, że nie. Jak mawiał klasyk. Prosimy nie regulować odbiorników. Zostańcie na tym kanale. Jeszcze jutro pokażę Wam bardzo ciekawe miejsce w górach RIWA. A później sami zobaczycie, gdzie nas los rzuci. Pozdrawiam.